Cześć, witajcie w kolejnym filmie z przegląd Waszych zdjęć, a także opisów oczywiście z trybu kariery. Na początku dziękuję Wam za ponad 30 tysięcy wyświetleń pod poprzednim filmem, a także około 2000 łapek. Mam nadzieję, że pod tym uda się to pobić, a także mam dla Was ważną informację, podsyłajcie mi na fanpage Wasze najlepsze drafty, myślę, że możemy sobie stworzyć po, e, podobne odcinki właśnie do tych i myślę, że także wyjdzie to ciekawie. Tylko tak jak mówię, wysyłajcie wszystko na fanpage, nie na maila, bo kilka osób wysyłało na maila, takich osób nie brałem oczywiście pod uwagę. Tak więc e, Facebook. Slash, Dawczo, No i tam możecie wysyłać swoje najlepsze drafty, no i oczywiście dalej kariery. Tak więc my już zaczynamy. Na początek mamy tutaj Chelsea. No i jest to czwarty sezon, jak widzicie. Zawodnicy niesamowicie dobrze rozwinięci: Dybala 92, Neymar 95, Zuma 90. Tak więc tutaj nie ma, że wszyscy mają ocenę koło 90. W zasadzie tylko boczni obrońcy tutaj um, mają dość niskie, bo 87. No ale tak to y, sami zawodnicy niesamowicie dobrze rozwinięci. Co do sukcesów w tych czterech sezonach zdobył. Yy ten prowadzący trzy razy Ligę Angielską, a do tego raz dołożył Ligę Mistrzów, tak więc wydaje mi się, że dość ciekawie, nie że wszystko wygrywa cały czas, tylko właśnie jakieś tam sukcesy takie stopniowe. Przechodzimy dalej i tutaj coś nietypowego, coś czego jeszcze nie było i także chcę Was poinformować, że możecie wysyłać mi już na fanpage tego typu rzeczy. Jest od Damiana czwarty sezon, jego partner z jednym zawodnikiem, czyli oczywiście nie żadnym klubem, tylko swoim zawodnikiem, możecie mi także takie coś już wysyłać, no i tak e, zaczął on w Pogoni, od razu został wypożyczony do Blackburn w pierwszym swoim sezonie e, no a potem po przyjściu z powrotem do Pogoni oczywiście poprosił o odejście, przeszedł do West Hamu, no i tam występuje już od trzech sezonów, gdzie zdobył raz ligę, no i nawet raz doszedł z West Hamem do e, Ligi Europy do finału, no ale tam niestety e, odniósł porażkę, tak czy inaczej jak widzicie 23 lata, 81 ocena ogólnej, tutaj Damian zdobył Myślę, że całkiem niezły wynik. No i ciekawe, czy gdzieś dalej odejdzie. A Wy, tak jak mówię, wysyłajcie mi tego typu rzeczy także już na fanpage. Przechodzimy dalej. Mamy tutaj Bayern Monachium od Dawida. Jest to y, piąty sezon trzy razy zdobył Ligę, trzy razy Ligę Mistrzów, a także dwa razy Puchar, co można uznawać za dość słaby wynik jak na Bayern Monachium, szczególnie z tą Ligą, czyli dwa razy ktoś był lepszy od niego, no ale tutaj trzeba dodać ważny fakt, że jest to wszystko symulowane, tak więc Dawid nie ma aż takiego tutaj wpływu na to, co się dzieje. Mamy tutaj Milika Drągowskiego z Polaków, jest także Zieliński z oceną 88, więc całkiem nieźle. Dybala na środkowym pomocniku, co mnie troszkę dziwi. No tak czy inaczej skład także fajnie rozwinięty. Najmniejszą ocenę tutaj ma Umtiti z 86. No tak to sami zawodnicy z ocenami koło 90, więc całkiem nieźle. Kolejny skład to jest nietypowy od tutaj właśnie skład Mariusza. Nie wiem jak go skomentować, więc to pozostawię Wam. No takie coś widzę tutaj stworzonego właśnie przez niego. Sukcesów oczywiście nie ma. Jest to Liga Sz jak widać rosyjska, bo mamy tutaj koszyłki Zenitu. Ale przechodzimy już dalej, mamy Kaiserslautern od Ryka, jest to siódmy sezon aż, szkoda, że sukcesów tutaj nie otrzymałem, ale po składzie możemy wnioskować, że na pewno jakieś są i to nie małe. Zawodnicy fajnie rozwinięci, dużo nowych takich kupionych typu właśnie Neymar, Asenio, Dembele, choć przypuszczam, że większość z nich została ściągnięta na zasadzie angażu po sezonie. Tak czy inaczej, niestety, tak jak mówię, sukcesów nie dostałem, no ale składzik jak najbardziej spoko. Dalej mamy Borussia Dortmund i jest to piąty sezon i w tych pięciu sezonach została tutaj zdobyta aż cztery razy Bundesliga. Ciężko cokolwiek mi więcej powiedzieć, bo niestety z tego tekstu jaki otrzymałem nie wywnioskowałem jak było z Ligą Mistrzów. Coś tam było napisane, że cztery razy bodajże Puchar Kontynentalny. Tylko nie wiem czy tu właśnie chodzi o Ligę Mistrzów czy może ten turniej przedsezonowy. Tak czy inaczej... Skład także trzeba przyznać fajny. 89 oceny Bellerin, to jest chyba najlepszy zawodnik z tego co widzę, a nie jedna kasenia ma 91, ale tak czy inaczej skład bardzo fajny. Najniższą ocenę ma tutaj Gaja na LO83, ławka też fajna zawodnicy ze szkółki, a także oczywiście Mbappé Lotin z oceną 84. No i ostatnia propozycja na dzisiaj, jest to Lega Warszawa od Olka. No i w ciągu trzech sezonów aktualnie gra trzeci sezon zdobył już raz gigamistrzów, no co jest dla mnie e, dość takie nietypowe i mało realne. No ale oczywiście jeśli ci się dobrze gra, nie nudzić się wtedy, no to sobie tak graj. Ja osobiście wolałbym zwiększyć wtedy poziom. E, no i ogólnie w kolejnym filmie pokażę Wam także coś ode mnie. No ale to nieważne już na dzisiaj. Ja Wam dziękuję, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Nie zapomnijcie, że możecie mi wysłać drafty, jak i zawodników na mój fanpage. No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Do usłyszenia, no i cześć.